Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie w ten upalny dzień w Popeszti Leordeni, ponad 30 stopni. Jak tutaj spaceruję i nagrywam tego dzisiejszego vloga. Powinienem utworzyć taką serię, playlistę, gdzie będzie się nazywała Uwaga na niego. Już były dwa filmy, które mieliście okazję obejrzeć. Pierwszy z nich to był o Zdradku Radku, <laughs> czyli o Radosławie Sikorskim. Drugi o Helmucie, gdzie dyskutowałem po prostu o tych dwóch politykach polskojęzycznych, nie ma co ukrywać, i z taką przestrogą, żeby po prostu na nich uważać, na to, co robią, na to, jak się zachowują i przede wszystkim na to, co mówią, ponieważ nie ma to nic wspólnego z polskim interesem narodowym. A dzisiaj będzie kolejna osoba na tapecie, którą będę chciał tutaj omówić w tym dzisiejszym vlogu. I uwaga, będzie to Karol Nawrocki. Serdecznie Was zapraszam. Oczywiście wcześniejsze filmy, które robiłem, to były o politykach PO, czyli KO, teraz się to tak nazywa, Koalicja Obywatelska, ale do nich przylgnęło PO, czyli <laughs> Platforma Obywatelska, i oni nigdy się nie pozbędą tej nazwy. Ona zawsze będzie do nich przyklejona jak Kosiniak z Kamyszem i jego PSL do sedesu. I oczywiście ja wiem, że Kosiniak z Kamyszem są z PSL-u, ale oni się kleją do wszystkich, żeby być po prostu u władzy i do tego po prostu faktu nawiązuję w tym kontekście. Ale chcę, żeby to wybrzmiało, że po prostu PiS i PO to jest jedno zło. Ja wiem, że te wybory prezydenckie w tym roku 2025 były bardzo emocjonujące, ponieważ ta cała gra polityczna, te całe takie nawalanie polityczne, które było pomiędzy kandydatami, zwłaszcza tych dwóch właśnie ugrupowań, czyli Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości. Oni skakali sobie do gardeł, a bardziej to właśnie politycy Platformy próbowali oczernić Nawrockiego, stworzyć jakieś wyimaginowane afery, które miały go upokorzyć, które miały po prostu pokazać, że jest, nie wiem, przestępcą. Donald Tusk, który prawie płaczący w Polsacie, Polsat News u Rymanowskiego, z wielkim przejęciem powoływał się na Murańskiego, na pewnego patostreamera i człowieka, który jest właśnie z tej takiej sfery przestępczej. No to było to naprawdę słabe działanie. Mieliśmy okazję tego wszystkiego doświadczyć. Mieliśmy okazję doświadczyć najpierw głosowania w pierwszej turze, gdzie ja czułem się rozczarowany, ponieważ myślałem, że Grzegorz Braun będzie miał realne szanse, żeby wejść do tej drugiej tury. Może nawet Mentzen. Już ten Mentzen byłby lepszy niż jeden czy drugi kandydat, niż kandydat PiSu czy też kandydat Platformy. Rafał Trzaskowski przegrał. Okazał się być dwugodzinnym prezydentem, z czego później ja i nie tylko ja nabijaliśmy się i powstawały różne memy, różne filmiki generowane przez AI i wyśmiewające po prostu tą jego klęskę. Wiem, że tak sięgnąłem trochę wstecz do wyborów prezydenckich, ale myślę, że to jest ważne, żeby to wybrzmiało, żeby o tym powiedzieć, no bo Karol Nawrocki to jest człowiek właściwie znikąd. Ja go tak postrzegałem i od samego początku mówiłem, że w ogóle czy on ma jakieś szanse na to, żeby zostać prezydentem? Wydawał się być człowiekiem takim nieociosanym, nieokrzesanym. Wydawał się być człowiekiem, który może mieć problem z wymową, z przekazaniem tego, co myśli, ponieważ zachowywał się, nie wiecie co, tak fizycznie, robił pompki, gdzieś tam podnosił się na drążku i tak dalej. Więc taki gdzieś obrazek do niego na początku przywyknął. Taki gdzieś krąży też film, jak się śmiał, tak. Ten śmiech jego był taki, no nie przystało na kandydata na prezydenta, żeby w ten sposób się śmiać, tak szyderczo, nie wiem jak to opisać, nieważne. I dopiero później się to zmieniło. Ja się przekonałem do Karola Nawrockiego podczas tych debat, a tych debat było naprawdę wiele, których mieliśmy okazję oglądać, czy to w telewizji publicznej w likwidacji, czy w telewizji Republika, czy Karola Nawrockiego, którego zobaczyłem w Kanale Zero, gdzie Krzysztof Stanowski dał wszystkim, oczywiście poza <laughs> Maciakiem, szansę wypowiedzi i ci kandydaci byli zaproszeni do niego. No jeszcze Rafał Trzaskowski, który nie dał się zaprosić do Kanału Zero, ale był Stanowski u niego. I wtedy jak ja widziałem te wszystkie wypowiedzi Karola Nawrockiego, to stwierdziłem, że no ten gość nawet się prezentuje dobrze. Na pewno się prezentował lepiej niż Rafał Trzaskowski w tych wszystkich debatach, w tych wszystkich programach, gdzie no po prostu brał udział. No jedynie co, no to miał te swoje wtopy z tym jakimś niuchaniem do nosa tej tabaki, czy co to było. Później ta afera mieszkaniowa, gdzie ja już nie wiem, czy miał rację, czy nie miał racji. Ja myślę, że prawda jest gdzieś po środku, że trochę mógł się czuć, możemy go uważać trochę za winnego, trochę może znalazł sobie po prostu sposób na biznes i tak dalej, żeby przejąć to mieszkanie. Nieważne, ale czy to jest też coś, co go dyskwalifikuje jako bycie prezydentem, ta sytuacja z tym mieszkaniem? Ja myślę, że ci politycy, którzy już są w tej naszej polskiej polityce, to o wiele gorsze <laughs> przestępstwa popełniali. Przestępstwa na miliony. Oczywiście Nie może być przestępca prezydentem. Umówmy się, prezydent ma być kryształowy, prezydent ma być nieskazitelny, prezydent ma reprezentować polski naród, więc on nie może być jakimś chłystkiem spod budki z piwem, który będzie zarządzał 40-milionowym krajem. No na takiego prezydenta zgodzić się nie możemy. I oczywiście ja nie uważam Karola Nawrockiego za takiego prezydenta, tak jak mówię, spod budki z piwem. To jest tylko przytaczam takie porównania, tak? I się do tego wszystkiego odnoszę, <laughs> co się działo i w kampanii wyborczej i tak dalej. W końcu został wybrany. Ja też głosowałem w drugiej turze na Karola Nawrockiego. Tak mi podpowiadało sumienie. Tak jak był Zorro, był Spider-Man, jeszcze ktoś tam, nie pamiętam. I wywieszali transparenty byle nie Trzaskowski. Ja wychodziłem z tego samego założenia, że Trzaskowski na prezydenta będzie dla nas największą porażką, że nie możemy doprowadzić do tego, żeby ten człowiek został prezydentem. I udało się tak zrobić, że on <laughs> nie jest. Udało się przegłosować Nawrockiego. Ale ja tutaj miałem i dalej mam pewien problem, jeśli chodzi o nowego prezydenta. Jest on popierany przez PiS. I on to podkreślał, że nie jest z partią powiązany, nie należy do PiSu, ale jest kandydatem obywatelskim, jak to mówił Karol Nawrocki, popieranym przez Prawo i Sprawiedliwość. Później już wszyscy to tak powtarzali po nim, bo tak ich przeszkolił. Powtarzał to jak taką mantrę i wszyscy teraz mówią tak, że to jest Karol Nawrocki, kandydat niezależny, popierany <laughs> przez Prawo i Sprawiedliwość. No i tak po prostu do niego to przylgnęło. Ale żeby była jasność, ja nie ufam PiSowi, nie ufam Prawu i Sprawiedliwości, mimo że mają piękną nazwę, taka szlachetna, tak by można było powiedzieć, że chciałoby się żyć w takim kraju, gdzie będzie przestrzegane prawo w Polsce, gdzie będzie sprawiedliwość, a tej sprawiedliwości nie ma na wielu aspektach. Prawo jest łamane, począwszy od polskojęzycznych polityków, urzędników, dziennikarzy i jeszcze kogoś tam po drodze można by tutaj wymienić. Dlatego nie do końca Karol Nawrocki wzbudza moje zaufanie. Właśnie za to poparcie przez PiS. On jest od niedawna prezydentem. Właściwie to nie wiem, nie można mówić o jego jakichś zasługach, jest za wcześnie, żeby go oceniać. Myślę, że co najmniej po roku prezydentury będzie można powiedzieć, no, że jest jakimś kandydatem, określić się, w jaką stronę poszedł, czy poszedł we właściwą stronę, czy stanął za narodem, czy stanął za propolskimi wartościami, czy też jest właśnie odwrotnie. Ja chciałem zatytułować ten film, nie wiem, czy taki jeszcze będzie, ale to jest roboczy tytuł w mojej głowie: Karol Nawrocki, wilk w owczej skórze. I kto wie, czy tak nie będzie, czy to nie będzie ten wilk, który nas po prostu zje, małe owieczki Polaków, bo po prostu okaże się, no, że nie będzie naszym prezydentem, tylko że może będzie robił taką karierę polityczną, jak robił prezydent Duda, czy też inni prezydenci. Chciałbym, żeby było inaczej. Chciałbym, żeby to nie okazało się prawdą, żebyśmy nie byli pożarci przez tego wilka i żeby Karol Nawrocki był naszym właśnie prezydentem, a nie kimś, kto nie będzie reprezentował polskiego narodu. I to jest wszystko, jeśli chodzi o tego dzisiejszego vloga. Powiedziałem swoje odczucia w temacie naszego nowego prezydenta Karola Nawrockiego. Czy mamy na niego uważać? Powinniśmy mimo wszystko uważać, być czujnym, co robi, patrzeć mu na ręce, na to, jak się sprawuje jako nasz prezydent. Wy napiszcie wasze opinie w komentarzach, cokolwiek uważacie, byle z kulturą, jak ja to zawsze powtarzam. Tam nie podchodzę na razie bliżej, idzie muzyka, <laughs> gra już jakaś impreza. Tutaj w Popeszti Leordeni w pewnym domu przede mną. Ale ten vlog nie jest imprezowy, ten vlog jest po prostu prezydencki. Także tyle, jeśli chodzi o ten dzisiejszy film. Subskrypcja kanału, łapki w górę, udostępnienia, niech te vlogi niosą się w otchłaniach YouTube'a, będę Wam bardzo wdzięczny. No i co, czekam na Wasze opinie w temacie Karola Nawrockiego. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.